Jo, siemanko, z tej strony Szymon. Dzisiaj będę musiał wam coś pokazać, bo to jest co takie niesamowite, co ja, co ja w ogóle odkryłem, nie? Czekajcie. O, ja wam tak zrobię. Sorry, że, że są lagi. Ja wam muszę coś pokazać. Patrzcie na to. Tu się kręci, widzowie. Widzicie? Bateryjka. I to równa się takie coś, nie? Pokażę wam jeszcze. Takie same, tylko że z o wiele, wiele lepszą baterią. I ja już widziałem jak. Widzicie? O! O, o Jezus! O Mariko! Nie wiem, czy wy widzicie to, widzowie.
Po co ja tu przyszedłem?
Co to było, widzowie? Ho, ho! O, widzowie!
Tylko tak ja podszedłem do góry.
A! Ała! Aż mi zawolało! Fu, shit! Myślicie, skąd ja to wytrzasnąłem? Ym, już wam pokażę. Rozebrałem pada jednego, który był zepsuty, tak? I możecie znaleźć takie silniczki z pada. Weźcie jakiś pad, który już nie działa. Tutaj mamy wersję, która jest słabsza i bardziej taka, wiecie, bezpieczniejsza. Nie jak od tamtej, bo tamta... Czekajcie. Nie mogę. O, widzicie? To tak leci, nie? Normalnie, to tak spokojnie. Gdzie to jest teraz? Gdzie ten silnik kolejny? Znowu. Nie mogę znaleźć kolejnego silniczka. A, tu jest, dobra. Nie wiem, ja się boję tego.
Widzieliście? Oho! Nie wiem, czy wy widzicie, że tu się... Widzicie takie coś, nie? To jest, to się plącze. O, shit! Ledwo co to ten. Nie wiem, czy wy to widzicie. O! O, widzowie, to jest takie fajne. W ogóle tutaj, z tym, taką baterię, to jak się do języka tak przyłoży, a jak się do, język, do języka, to to po prostu cię porazi prąd w języku. Uch. Ała! Co mówię? A! I zapomniałem, życzę wam wesołych świąt Bożego Narodzenia, bo dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia, już nie mogłem się doczekać w ogóle. I ja będę miał laptopa na święta. A komputer em, po tej, szybko. Nie wiem, jak to się nazywało, już zapomniałem. Czekajcie, to ja to tak zrobię, żeby był ten mocny, co przed chwilą. Ej, mi aż palce trzęsie. O, shit! A. No widzowie, to boli. Jak chcecie w ogóle takie coś mieć, to rozprzyjcie. I na, polecam wam tą mocną baterię. Taką małą, ale no coś już nie działa.
O, o jest. Jest taki mały silniczek ten. Ta bateria em, powstała, ona jest dobra do, do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego do grudnia w ogóle. Ale bardziej to ja lubię tą. Dlaczego? Ja wam pokażę. Dreszczy, nie? Czekajcie, ja, ja chciałbym zrobić takie coś, nie? O shit. A jak to będzie odwrotnie, to to też będzie działało? Ej, to nawet odwrotnie działa. Ale mi ręka w ogóle tak chodzi, widzowie. Nie wiem, czy pamiętacie xxszota. On sobie dzisiaj kupił um, Stumble Pass z banankiem. To w sumie fajnie. Mogłem sobie przeciąć palec, nie? Piszcie w komentarzach, co mogę z tym zrobić. Ja spróbuję, to wiecie co? To sobie przyłożyć w ogóle do koszulki. Nie.
Ja nie mogę. A, o nie. Patrzcie jeszcze raz. Jak chcecie więcej takich filmów o elektryczności, albo tam o innych takich urządzeniach, co się ruszają, to zostawcie łapkę i komentarz chcę więcej, albo jeszcze subikę jeszcze, jeszcze nie subskrybujecie tego kanału. I tak w ogóle, to ja już to nagrywam dziewięć minut. Dobra, to widzowie, to ja się żegnam. Nara!